Dzień dobry Państwu, Aleksander Majewski, magazyn Gorące Pytania, telewizja w Polsce.pl. Drodzy Państwo, temat wyboru Rzecznika Praw Obywatelskich elektryzuje opozycję, elektryzuje koalicję i znów prowokuje do stawiania pytań o ewentualne, czy też całkiem realne podziały właśnie w szeregach rządzących. W tej odsłonie stawiamy pytanie, czy sprawa RPO podzieli koalicję rządzącą? Mamy oczywiście na myśli Zjednoczoną Prawicę, a razem z Państwem, razem ze mną są Marcin Makowski, Wirtualna Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Krzysztof Świątek, Polskie Radio 24.
Dzień dobry.
Panowie, sprawa wyboru Rzecznika Praw Obywatelskich. Można powiedzieć, że siadaliśmy jak do telenoweli, mówiąc Włodzimierzem Szaranowiczem. No i rzeczywiście tak jest, tylko tutaj chyba nie towarzyszą nam tak pozytywne emocje jak w przypadku startów Adama Małysza. Raczej towarzyszy nam już pewne zniecierpliwienie, chociaż też pojawia się odrobina ekscytacji, zwłaszcza gdy widzimy tę różnicę zdań, jaka panuje między Porozumieniem Jarosława Gowina a Prawem i Sprawiedliwością. Na jakim etapie jesteśmy obecnie i czym wreszcie ta różnica zdań między Porozumieniem a PiS-em może się skończyć? Marcin Makowski, prosimy.
No jesteśmy na etapie, <clears throat> chciałbym powiedzieć, że finiszu tego nie tak mało ciekawego serialu, bo stawką nie jest bawienie widzów, tylko funkcjonowanie, no może nie najważniejszego, ale jednego z naprawdę istotnych, ważnych organów kontroli w państwie polskim. I dzisiaj stawką jest oczywiście nie tylko to, kto będzie rzecznikiem praw obywatelskich, ale może nawet bardziej kto będzie w stanie stworzyć taką większość, która i w Sejmie, i w Senacie tę kandydaturę zaaprobuje. Dzisiaj Porozumienie wchodzi do gry jako nie tylko ten podmiot polityczny, który podnosi rękę za lub przeciw kandydatowi całej Zjednoczonej Prawicy, ale ktoś, kto próbuje, mając mało szabel i tak naprawdę mało mocy przerobowych dzisiaj na scenie politycznej, być rozgrywającym. To jest granie ponad stan, ale możliwe, że zakończy się sukcesem, bo jednak dotychczasowe strategie, wszystkie właściwie, nie przynosiły powodzenia. Każdy kandydat Prawa i Sprawiedliwości spotykał się z odrzuceniem przez Senat, więc trzeba próbować zmienić te reguły gry. No i Jarosław Gowin, głosując przeciwko Prawu i Sprawiedliwości, wystawiając kandydata, który ma poparcie, czyli PSL wystawia, ale z poparciem Porozumienia, kandydata, którego większość opozycyjna również popiera, pozycjonuje się tutaj takiej już być może antycypując wydarzenia, pozycji kogoś, kto będzie musiał szukać w polityce miejsca poza Zjednoczoną Prawicą. Wydaje się, że no dzisiaj już nie ma za bardzo pola do manewru Jarosław Gowin, więc po prostu stara się narzucać ton gry, ale wydaje mi się, że siły do tego na razie nie starcza.
Siły nie starcza, ale Jarosław Gowin próbuje, tak jak wspomniał redaktor Makowski, narzucać ton tej właśnie gry o funkcję Rzecznika Praw Obywatelskich, o zaznaczenie obecności również swojego ugrupowania w tej rozgrywce. Pytanie do Krzysztofa Świątka. Powiedz proszę, jak to wygląda z perspektywy twojej jako komentatora? Czy taka sytuacja, taki być może kryzys dla Zjednoczonej Prawicy, dla koalicji rządzącej jest czymś, co może wywołać naprawdę rozpad tejże koalicji, czy też może po prostu przesadzamy? Jest to po prostu różnica zdań, tak jak mieliśmy różnicę zdań między Prawem i Sprawiedliwością a Solidarną Polską, tak teraz mamy różnicę zdań między wiodącą partią rządzącą a partią koalicyjną, która również może mieć swoje odrębne zdanie w tej kwestii.
No, sprawa wyboru Rzecznika Praw Obywatelskich nie doprowadzi do rozpadu tej koalicji. To jest jednak sprawa no, wyboru oczywiście istotnego tak, urzędu, tak jak powiedział Marcin Makowski, kontroli państwowej, ale jednak nie jest to instytucja tego kalibru, żeby o nią miała się rozbijać koalicja rządząca, nawet jeżeli Porozumienie postanowi zagłosować za kandydaturą profesora Wiącka, czyli za kandydaturą opozycji zjednoczonej. Koalicja się może rozpaść, jeżeli będą problemy z głosowaniem kolejnych ustaw Polskiego Ładu, a tutaj mamy także deklarację polityków Porozumienia Jarosława Gowina, że nie wszystkie propozycje, chociażby podatkowe, są godne zaakceptowania. Jarosław Gowin popiera zresztą kandydaturę nieprzypadkową, bo się okazuje, co ujawniła Anna Burzyńska i Andrzej Stankiewicz, że popiera kandydaturę profesora, który przygotował ekspertyzę prawną w momencie, kiedy nastąpił konflikt w Porozumieniu pomiędzy Jarosławem Gowinem a Adamem Bielanem. Z tych ekspertyz wynikało, że oczywiście pełnię władzy ma Jarosław Gowin, ale mało tego, tam były nawet daleko idące wnioski, idące nawet w kierunku odpowiedzialności karnej, którą mógłby ponieść, odpowiedzialności prawnej, którą mógłby ponieść Adam Bielan. Więc rozumiem, że to jest no, prawnik, który dla Jarosława Gowina nie jest przypadkową osobą, co jest jeszcze dodatkowym czynnikiem. W sytuacji, kiedy no, Porozumienie dotrzyma słowa, rzeczywiście może się okazać, że profesor Wiącek otrzyma wystarczającą liczbę głosów, chociaż jak to widać chociażby w Senacie z poparciem ze strony opozycji różnie bywa. No jest też pytanie, ile szabel ma de facto w tej chwili Jarosław Gowin, bo jak wiemy, Adam Bielan buduje nowe ugrupowanie polityczne i deklaruje, że dzięki temu ugrupowaniu Zjednoczona Prawica będzie miała nawet ponad 240 posłów, więc może się za chwilkę okazać, że Jarosław Gowin dysponuje na przykład liczbą 5, 7 może posłów, co oczywiście też jeszcze niekoniecznie grzebie kandydaturę profesora Wiącka, dlatego że słyszymy deklarację także ze strony Konfederacji, która miałaby poprzeć kandydata PSL-u, a więc tutaj do tego bloku opozycyjnego dołącza jeszcze Konfederacja, która do tej pory stała z boku. Więc ja bym rzeczywiście nie wykluczał, że ta kandydatura zyska poparcie i rzeczywiście profesor zostanie wybrany. Wydaje mi się, że pewnego rodzaju błędem ze strony Zjednoczonej Prawicy było wystawianie kolejnych posłów tego ugrupowania w sytuacji, w której wiadomo było, że senatorowie nie zagłosują za posłem Prawa i Sprawiedliwości. Raczej należało poszukać jakiegoś autorytetu albo jakiegoś działacza lokalnego, który może wcześniej wystawić także senator Lidię Staroń, która jednak no, ma zasługi na polu działań na rzecz praw lokatorskich. W każdym razie wystawić, poszukać kogoś takiego kandydata kalibru Janusza Kochanowskiego, czyli no naprawdę świętej pamięci, który był ekspertem także w zakresie prawa i który no, chociażby jeżeli chodzi o reformowanie, propozycje zmian w sądownictwie, ale także reprezentowanie konkretnych praw pokrzywdzonych osób, no, poczynił bardzo wiele i miał ogromny autorytet jako rzecznik praw obywatelskich, a jak wiadomo nie wywodził się stricte z działalności politycznej. No, takiego kandydata nie znaleziono i teraz rzeczywiście może być tak, że opozycja przeforsuje swojego kandydata przy wsparciu Jarosława Gowina.
Pojawia się nazwisko profesora Wiącka. Co ciekawe, przed chwilą prezentowaliśmy tekst, jaki ukazał się na portalu wpolityce.pl, związany z pewnym rozdźwiękiem również w szeregach Prawa i Sprawiedliwości, bo to profesor Zbigniew Girzyński wyraził naprawdę słowa poparcia wobec właśnie profesora Wiącka, podkreślał jego zasługi, jego cechy, które mogą go predestynować właśnie do objęcia takiej funkcji, więc widać, że również jest zasiany ferment w szeregach Prawa i Sprawiedliwości, no a przynajmniej jeden głos odosobniony w postaci tej opinii profesora Girzyńskiego. Ale mówimy o panu profesorze Wiącku, więc może poprosimy o wypowiedź właśnie samego zainteresowanego.
Moim credo, jeśli zostanę powołany na ten urząd, będzie przede wszystkim artykuł 30 Konstytucji wyrażający zasady godności człowieka, godności każdego człowieka, prawa do szczęścia, prawa do aktywności społecznej, prawa do szacunku.
Jak również preambuła Konstytucji, która mówi o tym, że każdy człowiek posiada taką samą godność, niezależnie od tego, jaki ma światopogląd, niezależnie od tego, czy wierzy w Boga, czy też te uniwersalne wartości wywodzi z innych źródeł, niezależnie od poglądów politycznych.
Ja myślę, że są to wartości, pod którymi każdy by się podpisał, każdy z nas, ale widzimy, mamy kandydata do tak ważnej funkcji. Z jednej strony logo Polski 2050, z drugiej strony logo Koalicji Obywatelskiej. Mam na myśli te emblematy, jakie pojawiły się na maskach przedstawicieli tychże formacji. I tutaj pytanie, czy może Zjednoczona Prawica, to co już poruszaliśmy w tej dyskusji, nie przespała właśnie tego momentu, to o czym panowie mówili, żeby wystawić właśnie kogoś tego rodzaju, tego formatu, być może właśnie profesora, prawnika, kogoś, kto niekoniecznie ma ten szyld partyjny gdzieś przed sobą, bo teraz mamy, jak to się określa, niezależnego kandydata, ale już w otoczeniu określonych emblematów partyjnych. Czy tutaj właśnie nie zabrakło tego ruchu wyprzedzającego ze strony PiS tej antycypacji? Marcin Makowski, prosimy.
Myślę, że rzeczywistość nam udowodniła, że te strategie partyjnych kandydatów, politycznych kandydatów były błędne, bo chociaż to była taka gra o pełną pulę, to jednak przelicytowano, bo ani profesor Wawrzyk, ani profesor Wróblewski nie byli kandydatami, którzy mogliby w jakimś nawet egzotycznym wariancie uzyskać głosy większości senackiej. No, być może Bartłomiej Wróblewski był tego najbliżej, ale nadal mówimy o niemalże pewności w tym, że większości senackiej nie uzyska. Tutaj musiałby nastąpić jakiś wariant zupełnie niespodziewany, jakiś wolty jednego z senatorów. No więc jeżeli się nie udaje takim sposobem, taką drogą, to trzeba było szukać kandydata, który miałby chociaż pozór niezależności, chociaż brzmi to okropnie w kontekście Rzecznika Praw Obywatelskich, albo kogoś, kto byłby kandydatem spoza polityki, takiej rozumianej w ten klasyczny sposób spoza polityki partyjnej. No i profesor Wiącek jest kimś takim, kto mógłby równie dobrze być kandydatem Zjednoczonej Prawicy. Bo teraz właśnie przypomniałem sobie, że przecież w sumie ta notatka, o której jest mowa, którą sporządził profesor Wiącek dla Porozumienia Jarosława Gowina w walce z Porozumieniem Jarosława Gowina kierowanym przez Adama Bielana, publikowałem ją po raz pierwszy w Wirtualnej Polsce 9 lutego tego roku i ta notatka jest pełna właśnie takiego języka prawniczego na wysokim poziomie eksperckości i mówimy też o kimś, kto chociaż jest w polityce tylko jako ekspert, to jest z tą polityką blisko związany, czyli mógłby się sprawdzić na tym polu, na tej przestrzeni, która dotyczy pracy RPO, czyli tego kontaktu władzy z systemem prawnym. Dziwię się, że nie udało się dojść Zjednoczonej Prawicy, a może się nie dziwię do takiego rozwiązania, bo ono byłoby chyba najbardziej salomonowym z wyjść. No i stawiano cały czas konsekwentnie na takich kandydatów, albo nie wystawiano, albo stawiano kandydatów, którzy byli jednoznacznie do odrzucenia przez opozycję. No i teraz opozycja zmieniła swoją strategię i poszła właśnie w kierunku szukania szerszego frontu. Być może jej się tym razem uda. Dziwię się, że po prostu Jarosław Kaczyński nie znalazł takiej nici porozumienia ze swoimi koalicjantami, ale to więcej chyba mówi o stanie i jedności koalicji niż o sile opozycji dzisiaj.
Rzeczywiście podziały w obozie rządzącym również występują, również o tym mówimy praktycznie co tydzień. Ten wątek gdzieś przewija się w naszych dyskusjach. Pytanie do Krzysztofa Świątka. Wspomniałeś o tej wielkiej stracie, jaka nastąpiła po tragicznej śmierci świętej pamięci Janusza Kochanowskiego. Brakuje dzisiaj takich autorytetów i wracam tutaj do mojego pytania. Czy to jest tak, że Prawo i Sprawiedliwość ma tak krótką ławkę, że musi przedstawiać kandydatów, którym niestety można dopisać ten wariant partyjny, tę afiliację polityczną, partyjną, bo jednak taka cecha pojawia się w przypadku profesora Wawrzyka czy Bartłomieja Wróblewskiego, nawet jeśli bardzo wysoko ocenimy ich kompetencje.
No to były próby właśnie rozegrania tego na swoim polu, tak? Czyli w łonie Zjednoczonej Prawicy przy jakimś założeniu, że być może uda się przekonać jednego z senatorów opozycji. Tak w sumie było początkowo chociażby z kandydaturą profesora Wróblewskiego, co do której senator Libicki mówił, że łączy go wspólnota światopoglądowa i na początku zadeklarował poparcie, no ale później pewnie został zmiękczony, politycznie doprowadzony do pionu, no i ostatecznie tej kandydatury nie poparł, co w jakiejś mierze też było może niedecydujące, no ale tam wystarczyło pewnie dwóch, trzech senatorów, właściwie no, trzech senatorów pewnie przekonać, żeby z opozycji, żeby taka kandydatura przeszła. Ja myślę, że jeżeli mam mówić też o swoim nastawieniu, to ja bym wolał mieć na stanowisku Rzecznika Praw Obywatelskich jednak nie takiego suchego naukowca, jednak eksperta. Myślę, że w polskim życiu publicznym nadal jest bardzo wiele grup pokrzywdzonych, tak po prostu pokrzywdzonych przez na przykład duże grupy finansowe, przez ubezpieczycieli, pokrzywdzonych przez
Od razu zapytam, masz na myśli Lidię Staroń? To byłaby dobra kandydatura?
No dlatego podałem ją wcześniej jako przykład, że to jest osoba, która jest znana właśnie z działań na rzecz praw lokatorskich, ale przecież wysuwano chociażby, można powiedzieć, wbrew zainteresowanemu, więc tu on się zarzekał, ale w którymś momencie pojawiła się nawet kandydatura Jana Śpiewaka na Rzecznika Praw Obywatelskich. On od razu to przeciął, powiedział, że nie jest zainteresowany. No ale właśnie kogoś takiego, kto mimo powiedzmy wątłych na początku możliwości, mimo ogromnego narażenia, przecież ma też szereg procesów za swoją działalność, nie bał się, można powiedzieć, wytoczyć jako ten Dawid pojedynku Goliatowi w postaci całej mafii reprywatyzacyjnej w Warszawie.
I rzeczywiście to jest ciekawe nazwisko, ta giełda nazwisk rzeczywiście w ostatnim czasie obfitowała nam w ciekawe nazwiska, ale to już jest dyskusja na inny temat, a już teraz panów, a przede wszystkim państwa zapraszam do dyskusji na temat sytuacji w opozycji, a konkretnie w Polsce 2050. Do zobaczenia.